Nie wiem, co za nim ogarnęła całą drużynę. Przede wszystkim przegrywaliśmy starty i to był jakby główny powód tego. Później nie było jazdy. Tor raczej nie sprzyjał walce na dystansie. Liczył się głównie start. No nie wiem, dla mnie tor był zupełnie inny jak zawsze po prostu. No, zupełnie inny jest na treningach. Jeszcze nie przejechałem treningu i zawodów, żeby był taki sam tor, także dzisiaj może to tłumaczy troszeczkę ta pogoda, burza rano i różne perypetie, ale no nie wiem, no. Dla mnie tor był zupełnie inny, był problem ze spasowaniem się. Jeszcze zabrano mi biega w momencie, kiedy już dograłem się ze wszystkim, także tyle.
Jak byś ocenił tą sytuację z Adrianem Miedzińskim?
Jakbym ocenił? No normalnie, no, podjechałem blisko pod Adriana. On się zorientował, że będę atakował po krawężniku, chciał przyciąć, ale ja byłem za bardzo rozpędzony, już go wyprzedzałem i uderzył i zahaczył moje tylne koło. Tak to wyglądało.
Mimo wszystko możesz być zadowolony ze swojego występu. W każdym biegu byłeś przed kimś z Torunia, przed Sullivanem, Jagusiem, Miedzińskim.
No dokładnie, dobre, dobre wyścigi dla mnie. Nie przywoziłem swojego spary, tylko zawodnika z przeciwnej drużyny. Taka jest moja rola. Więc jestem w miarę zadowolony. Chciałbym robić więcej punktów na pewno w lidze, ale póki co mam trudne numery startowe. Zaczynam z dużych pól, gdzie po prostu widać było dzisiaj, że nikt z dużych pól nie wygrywał. Więc te jedynki to są bardzo dobre, bardzo dobre punkty i ważne. Później dorzuciłem również jakieś zdobycze, więc dość dobrze.
Przed drużyną jeszcze trzy mecze. Widzisz jakieś szanse na awans do czołowej szóstki?
Nie wiem jak jest w tabeli, jaki jest układ. Mamy następny mecz u siebie, bardzo trudny wyjazd do Bydgoszczy. Trudno tutaj cokolwiek wywnioskować z tego.